Cześć i witamy na kanale Chef's Gear Polska. W związku z toczącą się batalią na forach internetowych i Facebookach o tym, jak czyścić grilla, chciałbym wtrącić swoje kilka groszy. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ja doprowadzam swojego grilla do stanu absolutnej czystości, to zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że walczymy z całą masą filmików o kotach, wobec czego za wszystkie łapki w górę i za wszystkie subskrypcje będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. Ale do rzeczy. W sieci i na forach dyskusyjnych toczy się batalia pomiędzy kucharzami, krąży cała masa mitów i teorii spiskowych o tym, jak dbać o grilla i jak go czyścić. Pojawiają się nawet teorie takie, że grilla się w ogóle nie czyści i tak jak naczynia żeliwne z każdą kolejną warstwą karbonizacji, czyli z polska zwęglenia, ten grill działa coraz lepiej i coraz wszystko lepiej smakuje. To pominę w całości, ponieważ uważam, że to jest niehigieniczne, niezdrowe i niedobre dla samego grilla. Oczywiście popularne są teorie o szorowaniu grilla, czy też szczotką do grilla, czy też specjalną cegłą do, do płyt grillowych, czy też druciakami, bądź też nawet papierem ściernym. Niektórzy twierdzą, że wystarczy woda z octem albo woda z kwaskiem cytrynowym, a inni z kolei leją chemię bez żadnych ale i nie zwracają uwagi na nic tutaj. Ja uważam, że każda z tych metod jest po części słuszna, natomiast każda z nich ma swoje zastosowanie. I dzisiaj pokażę Wam, jak ja czyszczę swojego grilla. Zacznę od najlepszej metody czyszczenia grilla i utrzymania grilla, mianowicie od niedopuszczenia do nawarstwienia się zabrudzeń. Do tego najlepsza jest taka oto szpachelka. Ja się w nią zaopatrzyłem w zwykłym sklepie budowlanym, natomiast wiem, że są gastronomiczne, ale to w zupełności wystarczy. Po każdym grillowaniu po prostu usuwam nadmiar zabrudzeń, zgarniam, w związku z czym mniej się do tej powierzchni przypala. Oprócz tego, żeby nie dopuścić do nawarstwienia się zabrudzeń w jednym miejscu, ponieważ z moich obserwacji wynika, że większość, jeżeli nie wszyscy kucharze, jeżeli wrzucają coś na grilla, to wrzucają w swoje jedno ulubione miejsce, zazwyczaj gdzieś na środku, ponieważ tam grzeje najlepiej. Natomiast to niestety wcześniej, parę lat wstecz, było smutne i prawdziwe. Te grille faktycznie nierówno grzały, zazwyczaj przez środek przebiegała grzałka, w związku z czym temperatura była nierówno rozprowadzana. Od kilku lat, powiem tak mniej więcej od czterech do pięciu lat, te sprzęty już mają gęstszą siatkę grzałek i dużo lepsze materiały, w związku z czym dużo lepiej rozprowadzają ciepło. Co za tym idzie, żeby nie dopuścić do nawarstwienia się brudu, a właściwie czegoś, co jest już sadzą w jednym miejscu, należy produkty rozkładać na całej powierzchni grilla, Oczywiście przy nadziei, że wszędzie osiągniemy bardzo podobne i porównywalne efekty. Oprócz tego, w momencie, jeżeli na środku grilla doprowadzi się do nawarstwienia sadzy, do powstania kolejnych warstw, grill faktycznie zaczyna działać nierówno. Przede wszystkim ta sadza izoluje produkty od tej temperatury, poza tym nie wierzę, żeby to było zdrowe ani dla grilla, ani dla naszych produktów, które na tym grillu smażymy. Sadza, oleje, to może być toksyczne i nie wierzę w teorię, że poprawia to w jakikolwiek sposób smak. Kolejną teorią, dosyć popularną, jest tak zwane szorowanie. I do szorowania grilla jest cała masa różnych sprzętów. Są szczotki takie metalowe, są specjalne cegły do płyt grillowych, są druciaki powszechnie stosowane. No i oczywiście raz na jakiś czas spotykamy się również z papierem ściernym. Moim zdaniem to jest metoda zaradcza, to znaczy czyszczenie grilla na koniec serwisu takim oto druciakiem jest przede wszystkim czasochłonne, energochłonne, kosztuje sporo wysiłku. Moim zdaniem wystarczy takiej szczotki użyć dosyć delikatnie w trakcie grillowania. To ma swoje oczywiście zalety, mianowicie nie obniżamy temperatury grilla i grill praktycznie jest do użycia cały czas i możemy to robić pod nawet mocnym ostrzałem zamówień. Natomiast ta metoda ma kilka ale. Przede wszystkim po takim oto zabiegu powstaje pyłek. Proszę zauważyć. I ten pył niestety trzeba kilka razy przemyć olejem, tak żeby nie mieć na produktach czarnych kropek. I po takim oto zabiegu mamy grilla doprowadzonego do względnej czystości, co pozwala na kontynuowanie serwisu i e, ograniczenie właśnie dymienia, jak i również e, przypalania się e, różnych produktów. Natomiast tego szorowania nie należy e, przeprowadzać zbyt gorliwie, w szczególności jeżeli mamy nowego grilla, gdzie zależy nam właśnie na gładkiej powierzchni. Każde szorowanie, e, czy papierem ściernym, czy taką właśnie szczotką metalową prowadzi do mikrorys, w związku z czym w te mikrorysy właśnie wchodzi olej, wchodzą karbonizowane resztki i grilla potem coraz ciężej domyć. Moim zdaniem ta metoda jest najlepsza na czyszczenie grilli troszkę starszych, gdzie już nie płaczemy nad każdą ryską w powierzchni, no i oczywiście do grilli ryflowanych. Ale jak sami widzicie, również przy grillach płaskich ta metoda zdaje egzamin. Przejdźmy do kolejnej. I tutaj też jest, wiadomo, kilka różnych opinii. Niektórzy leją ocet, niektórzy leją, leją wodę z octem, pewien roztwór jeden do jeden. To oczywiście ma też swój sens.
Praktycznie grill jest taką troszkę dużą patelnią, prawda? Więc tym octem na grillu robimy praktycznie to samo, co robimy z patelnią, luzując karmelizację winem, na przykład przy strogonofie. Czyli po prostu polewamy czymś kwasowym, tę, tą kwasowość unosi, reaguje z kwasem, przycina ten kwas i podnosi zabrudzenia. Ta metoda natomiast ma też kilka ale. Przede wszystkim opary octu wcale nie są takie przyjazne dla płuc. Po drugie, kwas ze stalą też lubi reagować, powodując korozję, w związku z czym po takim zabiegu też należałoby zabezpieczyć powierzchnię przed korozją, polewając olejem i lekko przecierając całą płytę grillową. Tak jak robię to teraz. Drugim ale tej metody jest to, że właśnie wylaliśmy ciecz na płytę grillową, w związku z czym obniżyliśmy jej temperaturę. Czyli zanim wrzucimy kolejny produkt na grilla, trzeba by było kilka sekund, o właściwie kilka minut odczekać. Także to jest taka metoda na tak zwany międzyczas, w wolnej chwili, jak widzimy, że restauracja nam się troszkę opróżnia i jest tam ta chwila, żeby tego grilla doczyścić. Na sam koniec chciałem rozprawić się z chemią. Otóż wiele osób twierdzi, że chemia jest niebezpieczna, że pozostaje na powierzchni grilla, że dostaje się do produktów. Otóż nie dostanie się do produktów, jeżeli czyszczenie zostanie przeprowadzone odpowiednio i w odpowiedni sposób. Przede wszystkim czyszczenie chemią nie powinno się odbywać w trakcie serwisu, chyba że naprawdę chodzi o skrajne przypadki i możemy grilla wyłączyć z użytku na trzy, na przynajmniej te trzydzieści czterdzieści minut, tak żeby go odpowiednio wypłukać i wyczyścić. Można czyścić grilla na gorąco i czyścić grilla, grilla na zimno. Polega ono na tym, że, trzeba, że grilla doprowadza do temperatury normalnej, pokojowej, w sensie trzeba go ostudzić. Następnie spryskuje się go odtłuszczaczem bądź jakimś preparatem do grilli. No i potem po odczekaniu paru minut trzeba szorować. Skupię się teraz na metodzie na gorąco. Ale żeby zacząć grilla czyścić na gorąco, trzeba się do tego odpowiednio przygotować. Tutaj przede wszystkim dobry okap i dobry wywiew jest potężnym atutem, ponieważ jak zaczniemy lać chemię na gorącego grilla, momentalnie pójdzie bardzo przykry i żrący, żrąca para na salę. Goście tego raczej nie lubią. W związku z czym dobry okap, fartuch, maska, rękawiczki i obowiązkowo gogle. Zaczynamy! Ok, pierwszym krokiem jest wyłączenie grilla. Następnie dość szczodrze leję chemię po całej powierzchni płyty. Chwilkę trzeba odczekać, aż płyn nieco odparuje. I na to leję wodę. Niektórzy wolą lód, ale widziałem kiedyś, jak żeliwna płyta dość widowiskowo pęka od takiego zabiegu. Zwykła letnia woda wystarczy. Jak wspomniałem, ta chemia jest mało przyjemna, a że zazwyczaj jest zasadowa, to można ją zneutralizować kwasem, w tym przypadku octem. I patrzcie, co się dzieje.
Na koniec czystą wodą jeszcze raz dokładnie spłukuję, wycieram i zabezpieczam olejem. Jeśli z jakiegoś powodu coś jeszcze na grillu zostało, można przed smarowaniem jeszcze zwykłym druciakiem i wodą z płynem potraktować. Jak sami widzicie, cały zabieg trwa około siedem do ośmiu minut max. A dla tych wszystkich, którzy twierdzą, że chemia kosztuje, trzeba ją oszczędzać, a ja właśnie wylałem szklankę y, drogiego preparatu na jedno czyszczenie. Proszę zauważyć, że największym kosztem w każdej branży, w każdym biznesie, a w szczególności w gastronomii, jest praca ludzka. Więc zamiast szorować grilla szczotkami, druciakami czy papierem ściernym przez godzinę, w siedem osiem minut mam taki oto efekt. A proszę mi wierzyć, grilla używam dosyć często. Ten grill przebył ze mną całą masę testów. Nawet przy tym smażeniu zrobiliśmy tonę mięcha, wobec czego uważam, że efekt jest najlepszy. Natomiast faktycznie chemia jest dosyć nieprzyjazna zarówno dla zdrowia, jak i dla środowiska, wobec czego też nie jestem wielkim fanem używania tej metody na co dzień. Uważam, że raz na jakiś czas jak najbardziej należy grilla doprowadzić do absolutnej czystości, natomiast z dnia na dzień wszystkie metody, które pokazałem poprzednio, jak najbardziej wystarczą. Czyli na przykład chemią czyściłbym grilla raz na dwa trzy dni, właśnie ze względu na środowisko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, jakie macie metody, jak waszym zdaniem najlepiej doprowadzić grilla do stanu fabrycznego. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo prosimy o subskrypcję, lajki i oczywiście dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi produkcjami. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia.